Olimpijskie w Rio de Janeiro czas zacząć. Dla Polski ma to być historyczna impreza. Szans medalowych jest sporo, ale wśród kandydatów nikt o medalach na razie nie mówi. W ekipie panuje przede wszystkim koncentracja. Każdy z nich chce, by wszystko było dopięte na ostatni guzik. Igrzyska Olimpijskie to czas powrotów, ale i pożegnań. Tak właśnie będzie w przypadku Tomasza Majewskiego, który po Rio definitywnie kończy przygodę ze sportem. Nasz kulomiot dla królowej sportu zrobił bardzo dużo. Jest m.in. mistrzem olimpijskim z 2008 i 2012 roku. 4 lata później nie jedzie do Brazylii jako faworyt, ale być może rola czarnego konia pomoże mu w zdobyciu medalu. W ostatnim czasie miał pod górkę, zmagał się z kontuzją pleców. Potem ciężko było mu wrócić do mistrzowskiej formy, ale przyznaje, że zrobi wszystko, by pożegnanie z królową sportu było godne. Flagę podczas uroczystego rozpoczęcia olimpiady poniesie Karol Bielecki, który chce, aby historia zatoczyła koło. Od pamiętnego występu judoki Waldemara Legienia, chorążego naszej reprezentacji w 1992 roku w Barcelonie, żaden polski sportowiec, który niósł flagę, nie zdobył medalu. Rok temu tego zaszczytu doznała Agnieszka Radwańska, która mimo przedolimpijskiej formy z turniejem pożegnała się już w pierwszej rundzie. Jak będzie tym razem? Każdy, kto jedzie reprezentować biało-czerwonych na igrzyskach, podkreśla, że zrobi wszystko, aby do kraju wrócić z medalem. Nam wypada życzyć tylko jednego. Powodzenia!